Alo, alo, witam wszystkich zgromadzonych. Zapraszam Was na małe omówienie aktualizacji przedziału sto trzy pięć, sto siedem pięć. Już troszkę widziałem. No i co, może zaczniemy od tego, od itemów może zaczniemy. No, dużo zadań wycofanych, dużo pewnie też dodanych. To nas no niezbyt interesuje. Zmiany w herosach. W Atalii są zmiany, w Zonsie. No i w Gonsie, nie? Takie wiecie, kozackie dwójki, tytani. No i Heros, na którego tancerzem czy tam łowcą no nikt nie chodził, nikt nie chodził, bo po co kurdełkę, no. Tutaj mamy jakieś elity, tam Hera, dobra, to mało ważne. Elity, Mistrz Worundiel, zostały dodane nowe legendy, nawet talizman, troszeczkę zaktualizowany, osiemdziesiąt sześć procent, myślę, że spoko. Te budki z Berserkera, no, aha, na sto czterdzieści, na sto czterdziesty ósmy były, na sto trzydziesty kiedyś, drugi chyba. Foduk, pierki i łapki na... Kurdełkę, wolne te pierki jak na sto pięćdziesiąty level. Gąs, gąs, gąs. Najważniejsze jest torba, którą można wymienić na torbę na teleporty, na klucze, na błogosławieństwa, stroje maskotki, no i jako drugą czy trzecią tam torbę. W chuj w porządku jest to, no bo na pewno ta torba zyska na wartości. To na pewno. A Dariel, też nowe legi. Naszyjniczki. Ale strasznie wolne te legendy. Szewy? A, z szewy kamyk spada. Mm, to zostało chyba tylko dodane, wiecie? Bo kurwa, nie wiem jak to rozumieć. A, i z tym, z tym można tutaj rozmawiać, okej. I zdobywać też pierki, ale one słabe są, widzowie. jeden dwadzieścia osiem S A, dwóch władcy klanów. Kurwa, czemu te legendy mają nieco ponad jeden S A? I do burka zostały dodane łapki, tak? Na tanca, łowcę, woja. No i coś, co mnie cieszy na pewno. No, Atalia była herosem, na którego nie chodziłem, bo wiecie, gram tanckiem, a teraz tutaj jakaś zbrojka.
Jakiś pierek, porządny S A. W porządku on nawet wygląda. trzydzieści jeden uniku, energia, C K. Nieźle, nieźle. Jakby jeszcze obniżka uniku była, to by była bajka. No ale patrzcie. Teraz to jest warto naprawdę pójść na taką Atalię. No bo to była kurwa porażka. No i stroje, outfity. Mhm. A ten drugi? Kobiecy outfit fajny. Kobiecy outfit jest zajebisty. Porównując go z męskim, to kobiecy dużo lepiej wygląda. I Tytani versus Zons. Ale tutaj legend najebało. Bo z Zonsa spadały pierki. Chyba. Na szyję i łapki. A teraz spadają buty. Na szyję, na al. I hełmy. No dobra, przejdźmy. A właśnie, gdzie jest Gons? A dobra, Gonsa już mawiałem. Buty. No już nie będzie legend na sto trzydziesty dziewiąty, tylko na troszeczkę wyższy level. Wchodzimy do gry. No nie mam tutaj E Q, bo po co mi? Kurwa, Heros jest. Iść na niego? Dobra, przejdziemy się na Herosa, a później. Tylko zobaczę, czy jest jeszcze. Przejdziemy się na Heroska, może jakaś lega spadnie. I zaraz też przejdziemy się na S K. Chyba gdzieś tutaj kamyk mam na S K. Cztery sloty, dobra. Także no... A, i zapomniałbym! Ogr! Ogr został wycofany, ale pewnie wróci z następną aktualizacją, która pojawi się kurwa pewnie za dwa trzy miesiące. Jestem ciekaw też tego, kiedy oni w końcu zaktualizują tą topkę. No dali sobie tam chyba trzy lata, trzy czy cztery na to, aby no level się zrównał z trzysetnym. No i jestem ciekaw, co oni kurdełkę wymyślą na taki trzysetny level, wiecie, ale to nie o tym mowa. Jak zostawicie tutaj sto łapek i będą jakieś komentarze, abym się wypowiedział na temat tego, co się odjebało niedawno. Z tym cofaniem poziomów i z tymi nagrodami, rekom-, rekompensatą, to, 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 to chętnie, to chętnie się na ten temat wypowiem. Tylko myślę, że w jakiś normalny sposób, no, obiektywny, bo miałem nagrywać, ale szarpały mną emocje i całkiem możliwe, że nawet kanał by mi zablokowali za to, co bym wtedy powiedział. A nie lubię się ograniczać. Także, dobra, zapek.
Kurwa, nie będę pisał na tym, dobra. Trzeba chwileczkę poczekać, wiecie? Może spadnie jakaś lega z, z Herosa na odcineczku. Czemuż by nie? No a co tam u mnie pewnie zapytacie? Rzadko wstawiam coś, takie luźne pogadanki. No, streamuję. Zapraszam was na streamy, które odbywają się niemal codziennie. Jakieś takie, no zacząłem robić ostre wyzwania. Od dziesięciu miesięcy, pierwszego kwietnia będzie dziesięć miesięcy, jak nie piję alkoholu. No, kto by pomyślał, nie? Jestem ciekaw też, czy Gons został zamknięty. Umiałem wbijać sto osiemdziesiąt. Dobra, bijemy. I co my tutaj mamy? Stepka. No, szkatułkę. Szkatułki nie możemy brać, bo jedno hero, które spadnie, jest dla tego, co znalazł. Ale dobra. Typamy na S K. Na S K się no nic nie zmieniło. Ale całkiem możliwe, że przy, przy następnej aktualizacji się tu dużo zmieni. Nie zabijamy tu nikogo oczywiście. A tak tutaj przyłaziłem, o ile dobrze pamiętacie, na streamach. No. Pewnie też zapytacie, bestia, gdzie masz Q? Mam na trzysta pierwszym, ja w ogóle muszę kurdełkę umki zrobić, wiecie, bo nie zrobiłem jeszcze umek. Teraz wiecie, w Forbiddenach jestem, to mało walk toczę. No, jestem już trochę w tym klanie, ale dobra. Przejdźmy się zobaczyć. I na berki jeszcze musiałbym się przejść. sto sześćdziesiąt. One miały? Kurdełkę, sto pięćdziesiąt któreś chyba. Te mopki. Lokalizacja, lokum, Adariel, laboratorium. No wszystko jest tam, gdzie, tam, gdzie powinno być. Także wiecie, spoglądając na te itemy, jakie doszły, myślę, że spoko, spoko. Na pewno duży plus za to, że w końcu kurwa pomyśleli o tym i z Atalii spada coś na tanca łowcę. Przecież to była tragedia. Dlaczego tancerz łowca nie chodził na Atalię? No bo po co miał iść komuś kurwa legi lotać? Teraz to na pewno z miłą chęcią będę chodził na Atalię. Wydaje mi się, że tutaj trochę też poziomy poszły do góry, bo wydaje mi się, że były sto pięćdziesiąt któreś. Elita tutaj miała sto sześćdziesiąt. Tak, tak, a teraz elitka ma sto siedemdziesiąt? sto sześćdziesiąt cztery. Chyba dobrze pamiętam. Chyba dobrze. Przejdziemy się jeszcze na tego Gonsa, bo bardzo ciekawi mnie to. Tutaj już ktoś zbił, czy nie? O, już nowa elitka zbita. Dobra, przejdziemy się jeszcze na Gonsa. Pewnie tam kurwa wejść nie będę mógł. A może będę mógł. Zobaczymy. Jeżeli Gonsa otworzyli, to dopiero będą jaja. Jaja jak beret.
Także czekamy na, na następną aktualiza-, aktualizację. Najbardziej czekam na tą na trzysta, ale ona chyba dopiero za kilka lat będzie. Kiedy ja już będę na emeryturze margonemskiej, także no. Może jako ten dziadek już przy lasce, pewnie w okularach, schorowany, wejdę do gry i zobaczę to, co się odjebało. O, wieża, dobra. Tutaj już widzę, awangarda coś kombinuje. I, i on jest w warsztacie. Ło, to ci niespodzianka. Kurwa, teraz, teraz tylko jak tam dojść. Ale fajnie, że rozwinęli to ekspowisko. No na pewno przyjemniej się będzie ekspić, wiecie, bo tam te kurwa dwie mapki czy trzy. To była tragedia. Nie, przejdę się na P cztery, no tak to powinno być. P cztery i potem warsztat. Pytanie też, gdzie Zons jest? Zons, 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 już wam mówię. Pra-, w pracowni, w loku. Dobra. Tutaj jest pracownia. E, czyli tutaj jest ten. A gdzie jest Gons? Oto jest pytanie. Gdzie jest Gons? Gons, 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 Gons. Warsztat. Gdzie jest kurwa warsztat? Ja się pytam. O, nawet piątki tutaj porobili. Oho, ho, nie wiem czy wiecie, ale tata będzie teraz expił swojego sto dziewiętnastego tancka. Będę wbijał na sto osiemdziesiąty albo dwieście dziesiąty, jeszcze zobaczę. Dobra. To by było na tyle, widzowie. Warsztat jest do sto osiemdziesiątego czwartego poziomu, także zajebiście, że Gons pozostał zamknięty. Z najważniejszych informacji to fajnie zaktualizowana Atalia, wycofany ogr, co szkoda, bo ogr fajny, fajna dwójka. No i co? Dużo się nie zmieniło, jeżeli o to chodzi. Jeszcze raz wam tutaj pokażę, ale no naprawdę dużo się nie zmieniło. Troszeczkę zawyżyli legendy. Taka aktualizacja, która trwała no niemalże godzinę, Margonem działało, a co by tutaj powiedzieć, no dużo się naprawdę nie kurwa nie zmieniło, nie? Tutaj widzicie nawet Legi na Alf, Zorundiela, które są no kurwa nie za dobre.
W ogóle te legendy mają bardzo mało S A, nie? To zmierza wszystko do tego, że eventówki będą miały wartość, a my zbijemy sobie jeszcze jednego heroska, o ile zdążę lognąć. Także myślę, że spoko. Przy okazji widzicie, że tutaj dominacja pełna. Jestem bez E Q, bo... Bum, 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 bum. Aha, dobra. <laughs> Jestem bez E Q, bo mamy kurdełkę na sto dziewiętnastym, wiecie? Ale widzę, że już dużo, dużo chętnych. trzech, czterech, pięciu, sześciu będzie nas. To też taka godzina dwunasta dziesięć. Lata wolne. Czekamy kurwa na dolary. I może jakaś legenda na koniec odcineczka, ale naprawdę, no kurdełkę. Kiedy oni zrobią tą aktualizację na trzysta? Przecież kurwa, ja sobie tego nie wyobrażam. Ludzie nie będą robić już dziennych. Znaczy level będzie szedł do góry, ale rzeczywisty level pozostanie, nie? Jako trzysetny, bo poziom będzie szedł do góry, ale ten poziom nie będzie już nic dawał, przewagi, punktów umiejętności, ani nic. I co teraz Geremory powinno zrobić moim zdaniem? Przede wszystkim zaktualizować umiejętności. Ale czy oni to zrobią? Dobra, nie będę się tutaj za bardzo rozwodził na temat trzysetnego. Ten sto trzydziesty piąty, sto siedemdziesiąt pięć, no tak za nie bardzo, nie bardzo mnie interesuje. Chyba że wbije sto osiemdziesiąty. Nie, ale z tego co ja widzę, to naprawdę kurwa. Tutaj nie ma po co wbijać tego poziomu. Trzeba poczekać na następną aktualizację. Ponoć mają zrobić jakąś zamkniętą dwójkę ze sto sześćdziesiątym dziewiątym poziomem. Dobra. Obym kurwa nie padł. Wołaj, wołaj, wołaj. Widzowie czekają. Dobra. Baca bezłowiec. Mam nadzieję, że mnie nie będzie... Aha, dobra, sto czternasty jest i z bacy. No niestety. Dajemy na X. Skrzyneczkę bierzemy. No i co, byczki, to by było na tyle. Zapraszam was na streamy, a także na odcinki. Kurwa. Ogólnie na ostatnim odcinku ponad pięćdziesiąt procent oglądających nie subskrybuje kanału. Także fajnie by było, jakbyście zostawili suba. No i co? Miłego życzę. Pozdro.